Wiem, że jest ci ciężko. Wiem, że są dni, kiedy wszystko cię przygniata. Kiedy czujesz, że już nie masz siły walczyć, że każdy krok boli, a w głowie tylko sam chaos. I to jest w porządku. Nie jesteś słaby, nie jesteś przegrany, jesteś człowiekiem. Człowiekiem, który za długo musiał udawać, że wszystko gra. Bo twoje życie się nie kończy, ono właśnie się zaczyna. Każdy ból, każda porażka, każde zwątpienie to sygnał. Twój organizm, twój umysł, one krzyczą, żebyś się obudził, żebyś przestał żyć przeciwko sobie, żebyś w końcu zadbał o to, co naprawdę ważne, o siebie, bo widziałem za dużo ludzi takich jak ty, zmęczonych, przybitych, zagubionych. Ludzi, którzy potrzebują konkretnego kierunku. Projekt Sukces to nie motywacja na chwilę, to drogowskaz. System wyjścia z bagna, narzędzie do zbudowania siebie od nowa. Fizycznie, mentalnie, emocjonalnie. Nie musisz zmieniać wszystkiego dziś. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. Zjesz lepiej. Wyłączysz toksyczny bodziec. Pójdziesz spać wcześniej. Powiesz sobie jedno zdanie. Zasługuję na więcej. I to będzie początek. Twój własny początek. Wiem, że jest ci ciężko, ale wiem też, że masz w sobie więcej, niż myślisz. I to nie jest motywacyjny frazes, to fakt. Udostępnij ten film, jeśli czujesz, że to było o tobie.